Dzisiaj rozpoczynam cykl, w którym będzie zdecydowanie mniej mnie, a zdecydowanie więcej klocków i w tym cyklu pokażę Wam swoje miasto LEGO, które powstaje już od kilku lat. I widzicie je tutaj za mną. W tym konkretnym filmie podejdę do sprawy trochę bardziej ogólnie i pokażę Wam miasto w całości. Opowiem też trochę o założeniach. Także jeżeli będziecie mieli jakieś konkretne pytania, to zapraszam oczywiście do komentarzy. W kolejnych filmach będę zajmował się poszczególnymi, powiedzmy, dzielnicami. Natomiast dzisiaj rzut ogólny, można powiedzieć trochę z lotu ptaka, a także z podziemi. A jako że obiecywałem, że będzie mniej mnie, a więcej klocków, to przejdźmy do filmu. Tak to wygląda w ujęciu ogólnym. Około 4 metrów kwadratowych zabudowanych szczelnie klockami. 5 płytek długości. Dlaczego to ma takie znaczenie? Dlatego, że dzięki dokładnie takiej szerokości miasta jestem w stanie sięgnąć do jego środka bez większych problemów, co jest bardzo ważne przy jego odkurzaniu, bo oczywiście pomimo tego, że używam oczyszczacza powietrza, który tutaj lata przez cały czas 24 godziny na dobę z prędkością 2, to mimo wszystko kurz się zbiera. Jak widać, cechy konstrukcyjne budynku, w którym mieszkamy, troszkę przeszkadzają w tym, żeby to miasto powiększyć, ale takie też były trochę założenia, żeby to wszystko zmieściło się na jednym stole. Jeżeli będzie potrzeba powiększenia albo modyfikacji, to po prostu coś ściągam i coś nowego dorzucam. Dzięki temu też dzieje się tutaj sporo przez cały czas. Jak widać, są też jeszcze wolne miejsca, one już będą zagospodarowywane niedługo. Są także wypełniacze pod postacią na przykład takiego placu budowy, który zbudowałem tylko po to, żeby za niedługi czas wstawić tutaj już czekające Sanctum Sanctorum. Mamy tutaj także dwa inne budynki z Bricklinka. Jeden jeszcze do mnie dojdzie, także będzie tutaj się na pewno niedługo działo. Mamy trzy dzielnice. Pierwsza z nich to powiedzmy taka handlowa, starówka można by powiedzieć. Centrum z wysokimi budynkami oraz dzielnica parkowo-plażowa, gdzie po prostu wrzucam pozostałe rzeczy. Często nie tylko parkowo-plażowe, ale jak widzicie tam z tyłu jest całe miasto Ninjago, chiński ogród i w ten sposób jest to zbudowane. Jak już powiedziałem, do szczegółów przejdę później i opowiem Wam o każdej dzielnicy z osobna, tak żebyście mogli zobaczyć, jak to wygląda. Przejdźmy sobie jeszcze z tej strony.
Nie będę zdradzał pewnych niespodzianek, które mam tu poukrywane. To, co jeszcze mogę na ten moment powiedzieć, to to, że w mieście nie ma praktycznie żadnych budynków, które nie mają pełnych ścian, ponieważ ich nie znoszę. Jedynym wyjątkiem, i to też nie do końca, jest ten domek serwerów z kreatora 3 w 1, który mimo wszystko ma pełne ściany, ale musiał zostać przerobiony, tak żeby wpasować się w makietę. Jest kilka mniejszych mocków, jest kilka większych mocków. Ja nie jestem jakimś wybitnym mocerem, może jeszcze nie jestem, zobaczymy, jak to się będzie rozwijać. Natomiast lubię po prostu budować z zestawów, które są, lekko je dostosowywać co najwyżej. Po prostu stawiam to, co jest. Ostatnia rzecz do filmu ogólnego to to, na czym to miasto stoi, bo wiele osób mnie o to pyta. To są zwykłe regały magazynowe. Jak widzicie, dobrze wykorzystane na mój magazyn inwestycyjny. Te wszystkie pudła, które tutaj widzicie, są wypełnione klockami na handel. Część z tego handlowego asortymentu jest jeszcze tam. Mam jeszcze w piwnicy jeden taki regał z setami, które czekają na lepsze czasy. I jeszcze jedna rzecz, bo to też ważne, jak widzicie, okna są oczywiście pozasłaniane, tak żeby nie było tutaj światła. Światło, które bije teraz na to miasto, o, pochodzi z tego pięknego lampionu, że tak powiem, fotograficznego, żeby to ładniej doświetlić. Natomiast ogólnie światło tutaj nie wpada. Najlepsze jest to, że oczywiście okna są od wschodu, także rano to by była masakra, dlatego są zainstalowane rolety. Także dbam o to, żeby białe części, tak jak na przykład dom Kevina z białym dachem, czy diner, nie żółkły na słońcu, bo wiemy, że jest to pewien problem. Musicie mi wybaczyć pewne przejęzyczenia. Z racji na format tego filmu troszkę inaczej podszedłem do sprawy, po prostu wycinałem tylko najważniejsze y, a i tego typu <laughs> wstaweczki, których trudno uniknąć, kiedy mówi się, że tak powiem, na spontanie. I tak jak wspomniałem, jeżeli macie jakieś pytania o konkretne rzeczy, chcielibyście się dowiedzieć czegoś na temat budowy, czy może tych właśnie kwestii bardziej ogólnych, co, jak, kiedy, na czym. I jeżeli macie właśnie pytania o takie kwestie, to śmiało zadawajcie je w komentarzach. Ja będę ten cykl rozwijał na tyle, na ile oczywiście starczy mi pomysłu i tego, żeby to po prostu nie było jakieś takie nudne omawianie budynku po budynku, bo to nie ma bardzo sensu, uważam. Jeżeli chcielibyście się czegoś dowiedzieć, to piszcie. A w tym odcinku to wszystko i widzimy się w następnym. Na razie. No i subujcie. Subowanie jest ważne, mamy już 400 subskrybentów, mam już 400 subskrybentów, z czego jestem niezwykle dumny i wdzięczny Wam za tak szybkie reakcje na powstanie kanału. Także mam nadzieję, że niedługo dobijemy do tego magicznego 1000, więc potrzebuję w tym Waszej pomocy i liczę na Was. Na razie.